Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak spać w Volkswagenie Caddy. Jeżeli polska motoryzacja ma jakąś twarz, to z pewnością jest to twarz niemiecka. Wielu Polaków nadal, myśląc niezawodny samochód, ma z tyłu głowy Passata jeden dziewięć T D I. I jeżeli Wy należycie też do tych osób, to z pewnością zainteresuje Was gość naszego dzisiejszego odcinka, czyli Volkswagen Caddy. Jest to model z dwa tysiące dwunastego roku, napędzany dieslem o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra i o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Ten egzemplarz należy do Karoliny i Janka, moich dzisiejszych gości, którzy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wpadli na pomysł, że chcieliby pojechać w Eurotripa.
Najdłuższą podróżą, jaką mieliśmy, była miesięczna podróż po Włoszech. W międzyczasie też spaliśmy w, w jakichś apartamentach, jeżeli chodziło o jakieś takie główne miasta.
I to były, to były dwie noce, w które spaliśmy e, poza samochodem, a tak to cały miesiąc spędziliśmy mm, w furze.
To, co im przyświecało, to była chęć zrobienia takiej zabudowy, w której przede wszystkim dałoby się oczywiście usiąść i w miarę komfortowo jakoś tam przebrać. Natomiast istotne było to, żeby jak najlepiej wykorzystać przestrzeń, e, za siedzeniami pasażera i kierowcy, dlatego że planowali niemal miesięczną podróż, więc oprócz tej części sypialniano-jadalnianej musieli też skupić się na przechowywaniu rzeczy, ubrań i wszystkiego, co byłoby im potrzebne w tak długiej podróży. Sama zabudowa została wykonana z drewnianych elementów. W dużej mierze jest to przede wszystkim sklejka, kantówki i w przypadku wysuwanego blatu klejonka.
Różni je tylko grubość, bo ta główna sklejka, na której się śpi, która jakby tworzy całą konstrukcję, kupiliśmy ją trochę grubszą, żeby po prostu była porządniejsza, a reszta jakichś takich mniejszych elementów jest z cieńszej sklejki.
Karolina i Janek nie mieli praktycznie żadnego doświadczenia w tworzeniu takich zabudów. Ich największą pomocą był oczywiście tata Karoliny, który jak każdy tata w polskim domu potrafi zrobić wszystko, zna się na wszystkim.
Który się w cały proces bardzo zaangażował i z punktu, w którym w ogóle nie rozumiał, co to za pomysł, musiałam go powstrzymywać, żeby nie zrobił tego sam. Mój tata ma doświadczenie takie typowo ojcowskie, czyli umie naprawić i zrobić właściwie wszystko wokoło domu, więc jeżeli chodzi o ilość narzędzi, wkrętów i innych pierdół, które są przydatne, to mieliśmy praktycznie wszystko. Byliśmy tylko dokupić wkręty specjalne do drewna, bo trochę inaczej one wyglądają. I y, pożyczyliśmy pilarkę, żeby ciąć sklejkę. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o potrzebne materiały, to wszystko, sklejka jest pierwsza lepsza z mm, Castoramy czy Leroy.
Pomimo braku doświadczenia udało im się stworzyć dość fajne rozwiązania i zabudowę, która przeżyła niemal miesięczne wojaże po Europie.
Jeżeli chodzi o projekt, to powstał w naszej głowie, potem został narysowany odręcznie na kartce i z tego tworzyliśmy projekt ostateczny. Były tam podstawowe wymiary, tak żebyśmy wiedzieli, ile centymetrów sklejki mamy przeciąć, ale jeżeli chodzi w ogóle o profesjonalną jakby stronę, to myślę, że mm, brak, dokładnie.
Brak.
Na tę część jadalnianą składa się przede wszystkim przeogromna i strasznie głęboka szafka, pod którą znajduje się wysuwany blat. Wymiary tego blatu to pięćdziesiąt dwa centymetry na około osiemdziesiąt centymetrów. W prawej części z kolei mamy szufladę, ale nie taką zwykłą szufladę, bo szufladę wykończoną od góry kolejnym blatem. Myślę, że jest to mega fajne rozwiązanie, bo z jednej strony mamy tutaj przestrzeń magazynową, można sobie schować rzeczy na przykład do prania, a jednocześnie mamy drugi blat, przy którym moi goście twierdzą, że da się spokojnie na, na stojąco zjeść śniadanie czy, czy przygotować inne posiłki. Wymiary tej szuflady to tak samo jak w przypadku blatu około osiemdziesiąt centymetrów, szerokość czterdzieści osiem centymetrów, a wysokość to około trzydzieści sześć centymetrów. Świetne rozwiązanie z jednym małym brakiem. Szuflady chowają się same, ale to jest niestety przypadłość wszystkich y, zabudów, które tworzą sobie ludzie samodzielnie, no bo jest to dość trudny element do zorganizowania. Mając w dłoni miarkę, warto też sprawdzić e, wysokość samej zabudowy, która razem z materacem to około pięćdziesiąt sześć centymetrów. Natomiast bardziej interesuje nas przestrzeń, która pozostaje od materaca do dachu i miarka twierdzi, że jest to około sześćdziesiąt sześć centymetrów. Myślę, że dobrym sposobem na to, żeby sprawdzić, czy ta przestrzeń jest wystarczająca, będzie nasz test bluzy. Zadaniem testu było sprawdzenie, czy wymiary zabudowy pozwalają na w miarę komfortową zmianę bluzy wewnątrz pojazdu. Jak się okazuje, test bluzy Zdany. Powiedziałbym na cztery z plusem, bo mogłoby być troszeczkę więcej miejsca. Na pewno nie ułatwia tego tutaj girlanda, ale jak wiadomo, klimat musi przewyższać funkcje użytkowe. Też jestem tego zdania. A jeżeli chodzi o same suche pomiary, to szerokość sto dwadzieścia siedem centymetrów, długość zabudowy dwieście cztery centymetry. Myślę, że są to wymiary zbliżone do tego, co my mamy w Berlingo i spokojnie wystarczą do tego, żeby się komfortowo wyspać. Suche wymiary to oczywiście jedno, ale tak jak w przypadku Berlingo, tak samo w tym samochodzie istotne są też odczucia, na które składają się nie tylko takie rzeczy jak zabudowa, ale też takie na przykład zasłonki, które Karolina zrobiła samodzielnie z rzeczy, które posiada gdzieś na strychu, co tylko i wyłącznie moim zdaniem dodaje klimatu tej zabudowie i pokazuje, że wcale nie trzeba wydawać milionów i korzystać z rozwiązań tylko tych, które możemy kupić i że możemy też zrobić sami fajne rozwiązania i fajne rzeczy.
Oprócz sklejki bardzo duża część rzeczy jest po prostu wyciągnięta z garażu, z gliszczy, ze strychu. Więc na przykład firanki, które są, może nie są najpiękniejsze, ale są z takiej podsufitki z namiotu moich dziadków, więc no, ma, myślę, że solidne dwadzieścia lat, jak nie więcej. E, jakieś linki, sprzęt kempingowy, wszystko po prostu wyciągaliśmy z garażu, to z czego ja korzystałam nawet jako dziecko, w tym samochodzie nadal się znajduje. E, dzięki tej zabudowie daliśmy wielu rzeczom drugie życie.
Jeżeli chodzi o sam samochód, to oprócz schowka z tyłu nad przednią szybą mamy tutaj bardzo fajne, małe, bo małe, ale jednak schoweczki na jakieś małe przedmioty z haczykami, na których możemy sobie powiesić czy to właśnie taką linkę, czy ubrania. Powoduje to, że w tym samochodzie naprawdę fajnie się funkcjonuje. Całości dopełnia fakt, że jest to Caddy w tak zwanej długiej wersji, więc szyba z tyłu, no spałem w kilku kamperach pełnowymiarowych i wydaje mi się, że nie było tam aż tak szerokiej szyby, jak tutaj szyba bagażnika. Oczywiście, jak to w każdym tego typu samochodzie, drzwi da się bardzo wygodnie zamknąć od środka i otworzyć, dlatego że są po prostu przesuwane. Jeżeli chodzi o dostęp e, z części sypialnianej do kokpitu samochodu, jest on utrudniony, natomiast Nadal pozostaje bardzo dużo przestrzeni tam z przodu, żeby przerzucić sobie część bałaganu, który tworzy się podczas noclegu w takim pojeździe. Istotna jest też kwestia przechowywania, o której wspominałem. I po prawej stronie z przodu zabudowy przestrzeń została wykorzystana na lodówkę kompresorową, do której dostęp jest poprzez podniesienie tutaj blatu. Okazuje się, że jest to dość karkołomne i w zależności od tego, kto to robi, to ma to, na to inny sposób, ale oczywiście, jak to w mikrokampervaningu bywa, trzeba sobie radzić sposobem. Z drugiej strony mamy dokładnie taką samą sytuację. Dość duża przestrzeń magazynowa, do której dostęp jest od góry. Natomiast z fajnych rozwiązań nasi goście zastosowali takie okno rewizyjne, które powoduje, że kiedy jedna osoba śpi sobie u góry, można spokojnie, przynajmniej w części, mieć dostęp do rzeczy, które znajdują się w tej przestrzeni. Myślę, że mądre i fajne. Fajnie się opowiada o tym, jak ta zabudowa wygląda, z czego jest skonstruowana i do wszystkich innych tego typu rzeczach. Natomiast Was pewnie interesuje, ile kosztowała.
Koszty wszystkich materiałów i transportu wyszło było około trzech tysięcy złotych i około dwa tysiące to były właśnie materiały. Około siedemset złotych mm, kosztował transport. Oprócz sklejki, która po prostu, której było najwięcej, więc wyszła drogo, to drogie były też prowadnice. I ja chciałam z Jankiem kupić pierwsze lepsze. Mój tata właśnie, biorąc pod uwagę jakieś tam swoje doświadczenie, powiedział, że kupujemy porządne i prowadnice kosztowały łącznie osiemset złotych, więc praktycznie połowa całej zabudowy.
Gdybyście zastanawiali się nad zakupem takiego Caddy'ego po to, żeby stworzyć sobie taką zabudowę i też bawić się w mikro campervaning, to do dyspozycji będziecie mieli oczywiście jednostki benzynowe i tutaj głównie będą to silniki, jeżeli mnie pamięć nie myli, T S I. I to są takie silniki, na które warto spuścić zasłonę milczenia, mechanicy pewnie to potwierdzą. Natomiast wszystkie jednostki wysokoprężne, czyli diesle, raczej są udanymi konstrukcjami. Będziecie tu mieli jednostki albo jeden i sześć dziesiątych litra, albo dwulitrowe. Generują one w zależności od wersji od stu do stu czterdziestu koni. Wszystkie raczej są sprawdzone pod warunkiem, że egzemplarz nie będzie ekstremalnie zajeżdżony. Jeżeli Wy też marzycie o takim mikrokamperwanie, to niech Karolina i Janek będą dla Was idealnym przykładem na to, że nawet dysponując ograniczonym budżetem i pomocnym tatą, można zbudować własnymi rękami naprawdę fajne rozwiązanie, które spowoduje, że będziecie mogli spędzić świetny miesiąc jeżdżąc po całej Europie i zwiedzając na przykład Włochy i Dolomity. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w plenerze. Trzymajcie się. Cześć.
To jest nasza dzisiejsza miejscówka na spanie.